W naszym województwie rozpoczęły się ferie. Sprawdziliśmy, co ciekawego oferują najmłodszym instytucje działające w mieście. Miejski Ośrodek Rekreacji i Sportu proponuje spędzić ferie w aktywny sposób.
Zapraszamy na nasze baseny, które są ogólnodostępne. Zapraszamy na nasze lodowiska, na których tradycyjnie odbywać się będą gry i zabawy na lodzie, zarówno w jeden, jak i w drugi tydzień ferii. Zapraszamy przede wszystkim na wycieczki plenerowe, które cieszą się bardzo dużą popularnością. No i na koniec naszych spotkań feryjnych zapraszamy na bal przebierańców na lodzie 13 lutego o godzinie 19 na lodowisku przy ulicy Katowickiej.
Dużo ruchu, ale i inne ciekawe zajęcia zapewnia Stadion Śląski.
Oferta w pełni darmowa dla dzieci. Zapraszamy osoby pojedynczo, jak i grupy tutaj dzieciaków. W ofercie mamy, tak jak widać, tenis stołowy, piłkarzyki, różnego rodzaju gry planszowe, zajęcia plastyczne. Oprócz tego staramy się jak najwięcej czasu spędzać z dzieciakami na dworze i taki mamy plan. Chcemy codziennie dzień zaczynać od rozgrzewki biegowej, ćwiczeń ogólnorozwojowych.
Chorzowskie Centrum Kultury również przygotowało bogaty program dla dzieci pozostających w ferie w mieście.
Cyklicznie o 10:00 możemy tutaj codziennie coś fajnego zobaczyć. Są to spektakle teatralne, filmy animowane, będą też filmy dla młodzieży. Będzie dyskoteka w Kocyndrze i tutaj młodsi i starsi mogą się świetnie pobawić. Będą jak zwykle zajęcia plastyczne w Galerii MM pod okiem fantastycznej pani Joli, która tutaj naprawdę prowadzi te zajęcia bardzo atrakcyjnie i dzieci zawsze coś fajnego wykonują.
Miejski Dom Kultury Batory co roku przygotowuje konkretny temat, wokół którego kręcą się całe ferie. W tym roku cyrkowy namiot.
Dzieci tworzą różne rekwizyty, które będą im potrzebne w tym cyrkowym namiocie. Uczą się sztuczek, mają zajęcia i ze szczudlarzami, i z akrobatami, i z żonglerami.
Więcej informacji dotyczących oferty ferii zimowych znajdą Państwo na stronach internetowych poszczególnych instytucji.